O mój Boże, o mój Boże.
Jezu, ale się lufer jaram dzisiaj moja nowa metamorfoza.
O mój Boże. Moja Martynka, kochana, będzie miała inne włosy.
Gdzie ty idziesz?
Będzie miała inne włosy.
Ej, gdzie ty idziesz?
A, do szkoły, no to w lewo.
Nie, no cofnij się!
Ja cię kręcę.
Dzisiaj widzowie będę miała metamorfozę. Słuchajcie, luferek się strasznie stresuje, no bo wiecie, dzisiaj będę miała inne włosy, on się boi, że ja będę miała jakieś te włosy.
Jakiś samochód?
Co?
Nic.
Ech. No, ale ogólnie słuchajcie widzowie, luferek boi się, że będę miała zielone włosy, słuchajcie.
Zielone, jakieś czerwone, żółte, pomarańczowe.
No.
Już ci będzie się wybierała te włosy i dziewczyny, i resztę dziewczyn, ale już jest najbardziej zwar...
O, czyli będą różowe.
W dwu... Widzowie, kamera na mnie!
No jest na tobie.
Ale tak na F jeden. Kochani, zostawcie dla Martyny łapkę w górę, bo ona zawsze będzie piękna, zawsze będzie najpiękniejsza na świecie, tak jak wy dziewczyny, ale moja kobitka, słuchajcie, dzisiaj jest mam metamorfoza. Mam nadzieję, że będziecie miały takie przyjaciółki, koleżanki zawsze, które będą wam pomagały w metamorfozach, więc zostawcie tutaj, o, łapkę w górę! No! No, mam stresa nadal, no mam stresa, no.
Okej. I w ogóle dzisiaj pomoże mi Yushi, Karias i Kola, moje najlepsze psiapsi ever! Więc lecimy do nich.
Mam stresa, mam stresa.
Chodź, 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 chodź. O lol, ile ludzi jest jeszcze w szkole. Przepraszam, przepraszam. Chodź, to, to będzie na hali, chodź.
Na hali? Tak szybko?
No. No.
Na ha...
Chodź, no.
Coś tam jest!
No, jakieś kwiatki różowe.
Co to? Co to jest?
Halo?
Uuu.
Hejka, już jesteście?
Tak, już
Heja!
O,
jesteśmy.
Uuu.
heja!
Wow.
Co tu się...
Jak wam się podoba?
Ej, już mamy do porozmawiania. Proszę, nie zrób z mojej kobiety potwora, dziękuję. Ej, a gdzie jest sofa dla mnie?
Ty idź stąd, ty już psik stąd, ty, ty nam nie jesteś
No właśnie.
No właśnie.
Psik?
Idź, ty jesteś,
potrzebny, idź stąd.
Wow.
ty jest damskie.
Co ja kot jestem?
Nie,
Nie, nie, nie, nie, nie, nie, nie, nie,
O,
to jest damskie
nie.
zielona farba do włosów.
patrzenie.
Lufer, będę miała zielone włosy.
O nie, dobra, ja stąd i... Uuu. Nie, ja stąd idę. Ja...
No, tutaj są
Idź stąd, a
Ale będę mógł
drzwi.
zostawimy cukierkę.
zobaczyć i zareagować na samym końcu?
Tak, będziesz mógł.
Tak, tak.
Tak, tak, ale idź teraz.
No dobra, papa.
Pa, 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 pa.
To ja tutaj obędę, dzięki, o no.
Nie, idź,
Nie,
Nie, nie,
idź stąd.
idź.
No nie, zostawcie mnie!
nie, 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 nie.
Idź, idź.
Dobra, Martyna, w ogóle jesteś gotowa?
Tu go zamknijmy, tu go zamknijmy.
Tak, jestem gotowa.
Na pewno jesteś gotowa.
Pamiętaj, Martyna, że cię bardzo kochałem!
Tak, jestem gotowa. Kto?
Pytał!
No?
Dobra, to jesteście gotowe, musimy oceniać, jestem.
No tak, tak.
Tak, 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 tak.
<laughs>
Dobra, mamy już gotową farbę, mamy pędzle, tylko nam fundusze nie starczyły i mamy z plastyki, ale dobra, przeżyjesz.
Ale to ci nie, nie
No, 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 no.
Co?
zauważ.
Co macie z plastiki?
Nic, nie, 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 nic, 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 nic.
Nie, nie, nic, nic. Y, ym,
Chodźcie, usiądziemy. E, farby masz po kolei przyszykowane tam, tam, o, tam, tak.
Yy, to yy, pierwsza jest która farba?
tak, tak. Y, może twoja Julsi, twoja Julsi.
No to ta pierwsza.
Która?
Może być taka niebieska, ta niebieska, weź tą niebieską.
A niebieska później jest która?
Dobra.
Później jest zielona, fioletowa, czerwona, żółta.
A później czerwona. What? Ja tu widzę czerwoną, a nie fioletową.
I zielona.
Dużo kolorów.
A, no dobra.
Tutaj nie ma wszystkich, bo by się nie pomieściły.
A, dobra, okej, dobra. No to, no to już idę się przebrać. A po co mam te komputerki?
Bo my tu musimy...
Oceniamy cię i nagrywamy vloga na swój kanał.
Tak. I jeszcze tam wpisujemy w notatnik y, oceny od jeden do dziesięciu.
Aha. O matko boska.
Tak.
Bo musimy zdecydować, który najlepszy.
No dobra.
A jaką masz wagę, bo musimy wpisać?
No właśnie.
Słucham? O to się nie pyta.
O, właśnie, właśnie.
Y, <laughs> jeszcze wzrost. Ja, ile masz?
O, no, no.
sto sześćdziesiąt
A
No, to jestem
centymetrów.
metr sześćdziesiąt.
mniejsza.
O, dobra, podpisujcie, no.
Dobra, okej.
No dobra, a, a ile jaką wagę masz?
No, no, waga.
Zero.
Jaką?
A, chudziutka z ciebie.
No, chuda, chuda jesteś.
No.
Dobra, a jeszcze,
Dobra, idź, idź, idź.
Dobra.
a jeszcze pytanie ostatnie mam.
Tak?
Jaki masz e, rozmiar e, rękawiczek?
Nie mam.
<laughs> Jak to każdy ma?
Ale y, nic mi nie zrobicie, wszystko będzie okej, tak?
Nie, nie, nie martw się, wszystko
Nie no,
Nie.
będzie dobrze.
spokojnie.
No dobra.
Chyba jedna farba jest niezmywalna, ale chyba nic nie przeszkodzi.
Cicho bądź, no nie możesz mówić.
Eee,
Cicho, cicho, cicho.
okej. Dobra widzowie, to ja teraz będę sobie farbowała
Ona się nie może dowiedzieć, że to z plastycznej.
No, no, no.
włosy i zobaczycie już na wybiegu. Dobra widzowie, ja już sobie pofarbowałam włosy. Szczerze nie wiem nawet jaki to był kolor, bo te kolory jednak się różnią bardzo od tego, jak, jak tutaj są pokazane. I no, tutaj w ogóle w tym zlewie musiałam, słuchajcie, te włosy sobie malować. Wiecie, jak trudno jest w zlewie ogarnąć włosy? To w ogóle jest jakieś ubrania, ale ja tak naprawdę jeszcze nawet mnie nie przebierałam, ale dobra.
Martyna gotowa?
Gotowa właśnie?
Gotowa!
Trzy.
No to chodź, szybko.
No chodź, szybko!
Idę, idę.
O Boże jedyny,
Eee...
Oh my god!
Martyna!
Nie pasuje ci.
Piękne są te włosy.
Mogę już zobaczyć?
Tak, popatrz.
Tak, tak.
One
Co wy zrobiłyście?
No przecież nie widzisz, tylko tak
piękne!
Matko boska, nawet nie są do końca dobrze pomalowane.
Niebieskie.
Widzę, farba nawet dobrze nie złapała, bo mam jeszcze trochę swoich czarnych.
Nie!
pasują ci, tylko w
A to nie jest
O
sumie
wybielacz?
Boże.
Ona przypadkiem nie wzięła wybielacza
pasują ci do...
Jaki wybielacz?
Nie, nie,
zamiast farby?
Ej, a nie, cii, a może,
nie, nie, nie.
Lufer?
ale w sumie wybiera?
Chodź zobaczysz!
Nie idź tutaj!
Nie, nie idź,
Nie, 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 nie.
Mogę iść czy nie?
ja, ja to dopiero...
Nie, nie,
No możesz, chodź!
Nie możesz, nie, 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 go przesuń.
Dobra, idę.
Lufer!
nie.
Idę, idę, idę. Jezus Maria, potwór z Loch Ness!
<laughs>
Aaaa! Ratunku! Nie wchodźcie do sali gimnastycznej! Nie!
Nie! Dobra, dobra.
To ja se pójdę teraz inaczej pomalować te włosy.
Oj tam, nie przesadzaj.
No dobra, no.
Ja oceniam je tak
To teraz jakie?
Nie wiem.
zero na dziesięć. To może moje.
Dobra, to teraz twoje.
<laughs> No dobra, to już idę. Dobra, już se pofarbowałam, mogę wyjść?
Tak, można.
Dawaj, dawaj. O Boże.
O lol. Ej, pasuje
A
Wyglądasz jak te
ci.
piękne są.
kwiatki.
Ej, pasuje
Wyglądasz jak kwiatki.
Co?
ci.
Utożsamiasz się z naturą, widzicie.
No, ładne są.
Pasują ci bardzo, są takie, no, takie patrz, tutaj masz takie, pa, te kwiatki, no dobra, ty masz taki bardziej, taki żywszy ten kolor, ale patrz jak ci pasuje.
Ja mam kolor taki jak ty. Nie, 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 nie,
No gdzie ja mam przecież taki zielony i...
Patrz.
nie, nie, nie. Ja
To jest
Nie no,
to muszę zmienić.
twoje rodzeństwo, to jest
pasuje.
Ja,
twój brat, to jest
Nie!
ja to muszę zmienić.
twoja siostra przyrodnia.
Ja to muszę zmienić.
Dobra, to chodź, chodź, chodź.
Ja to zmieniam, ja to zmieniam.
Jak to piękne były.
Boże święty. Boże widzowie, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Co to jest?
Dobra, widzowie, słuchajcie, już mam kolejną farbę na włosach. Jakby co...
Martyna gotowa?
Tak, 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 poczekajcie chwilę! Zostawcie komentarz, kochani, który kolor włosów się wam najbardziej podoba, to zostawię wam lajka. Dobra, idę do nich.
Już się nie gryź tego donata!
Idę!
Pas.
Ale ci ładnie!
Ej. No.
Naprawdę?
Stara, jak ty wyglądasz!
Fiolet.
Mogę już zobaczyć?
No dawaj!
Tak, możesz.
Tak.
Aaa! Czemu to ma różne kolory?
Pokolorowiła.
Cie, przecież piękne są!
Ładny.
Na razie ci...
Patrz, tutaj masz taki ciemny, tu masz taki jasny, tu
Boże święty.
Tu masz taki...
masz taki, nie wiem skąd, z innej palety.
Taki ładny, ale patrz, no po, po, pasują ci tu taki ten
No.
No, fajne takie, wiesz.
i no, najlepsze z tych wszystkich dotychczas moim zdaniem.
Matko Boska, widzowie, co oni mi robią?
Ale ładny jest, pasuje ci.
Jezu. Ohydny
No o co ci chodzi?
Martyna.
jest!
No
Na miejsca siadać!
Ciesz się, że to nie sukienki.
Na miejsca siadać. Idę teraz sobie zmienić ten kolor włosów na jakiś inny. Boże, widzowie, przecież mi się całkowicie włosy spalą po tym całym malowaniu ich i nie wiadomo co robić. Zobaczcie na nie tam.
Martyna, ale to plakatówki to się zmyją.
Zobaczcie. Zobaczcie na nie tam. One coś tam knują. One tam sobie wpisują u siebie.
<laughs>
<laughs>
Dobra, widzowie, mam kolejny już kolor. Trochę mnie swędzi głowa, trochę mnie piecze głowa, ale to nic, dobra. Już jestem gotowa!
Dobra, to chodź.
Dobra, chodź.
Dałaś jej tą farbę wypalającą?
O,
Słucham?
O,
nie
Jaką?
nic nie słyszałaś, nic
pasuje ci.
O, hejka!
nie słyszałaś.
Hej!
Pięknie, ale pięknie ci.
Tak? O Boże
Tak,
Przepiękne
święty.
wyglądasz jak Karias.
są.
No, trochę.
Nie, wcale nie, o co wam chodzi?
Boże.
Ja mam trochę jaśniejsze.
Co jest z tymi włosami nie tak?
Ładne są.
Nie, no piękne są. Utożsamiasz się ze mną.
A jej włosów nie wypali?
Czuję się, jakbym się utożsamiała bardziej y, z tą wielką taplicą y, na tej hali niż z tobą.
Nie, nie jest źle.
Te włosy są żółte, nie blond.
Oj tam, blond, w połowie żółte, w połowie blond, to prawie to
A tak, ładnie.
To na pewno farba.
samo.
Tak, farba wszystko
Tak, tak.
Farma.
popsuła.
Fa- farma, farma.
Tak.
Farba, tak, tak.
Farma.
Tak, i, o, i ja, i ja,
Farba.
Dobra, idź po kolejne, po kolejne idź.
o.
Kolejne?
Idź, idź, idź. Tak, tak.
Tak,
No
Tak, tak.
tak.
dobra.
Leć, biegnij.
Teraz czerwone.
A, a jesteście pewne, że nie wypali mi to, no wiecie, całych włosów czy coś?
Tak, tak.
Nie, nie wypali.
Właśnie założyłaś żółte włosy, więc na pewno.
Nie!
Znaczy co?
Znaczy co?
Nie, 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 nie.
Nie, nie, idź, idź, idź. Ja ci
Idź, idź, idź.
Idź
No
polecę odżywkę taką fajną.
tam, tam, przebieraj się.
dobra. <laughs> Boże, słuchajcie, widzowie, zostawcie lajka i komentarz i subskrypcję, bo Matko Boska, ja chyba tutaj, chyba tutaj umrę. Stracę wszystkie włosy. Dobra, dziewczyny, już sobie pofarbowałam.
Okej,
To chodź do
Dobra, to chodź do
pokaż.
nas.
nas.
Trochę lepiej się ogólnie już czuję, jeśli chodzi o moje
O!
O kurde.
włosy, moją głowę, więc...
Ej, pasuje ci.
Ładnie.
Tak?
Bardzo ci pasuje.
Ej, ale są przepiękne, jakby teraz serio, serio, bardzo
Są przepiękne.
Tak?
ładnie ci.
Dobra, to
Tak.
No.
poczekajcie, pokażę widzom.
Wyglądasz jak...
O! Wyglądam jak M J!
Ale bardzo pięknie,
Trochę tak.
Hmm.
pasują ci.
Ale masz bardziej czerwone, ona ma bardziej rude. Ale, ale jest naprawdę ładnie.
No.
Moim zdaniem jest bardzo ładnie.
Bardzo pięknie.
Czy wy zwariowałyście?
Nie wiem, czy to dla ciebie komplement, czy nie
Czy wy
To są chyba
komplement, że wyglądasz
myślicie,
najlepsze.
jak M J.
że ja chcę wyglądać jak M J? Czy wy myślicie, że ja chcę
Nie.
No chyba nie, to
być ruda?
Nie, nie, nie.
jeszcze jest, są ostatnie włosy.
Możemy ci pofarbować na rudo, jak chcesz.
To jeszcze nie są ostatnie. Nie, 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 nie.
No chodź, ja ci
Nie,
Daj, ja mam
pofarbuję, no chodź,
nie, nie, już wolałabym być
fartuszek, chodź.
Kola.
łysa. Nie, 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 nie.
Chodź.
No chodź, ja ci pofarbuję, jak chcesz. No ja wiem, że ty chcesz.
Chodź, chodź, ja mam fartuszek, ja ci pomaluję, chodź.
Nie, nie, ja, ja
Ale M J jest
Chodź, chodź.
dziękuję, ja nie chcę rudych, nie, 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 nie.
tylko.
Słuchajcie, yy, mo, wiecie, bardzo wam dziękuję, że mi tyle tych włosów, wiecie, że mi tyle tych farb przygotowałyście i tak dalej, i tak dalej, ale wydaje mi się, że no, no to chyba były z waszej strony tylko żarty, co nie?
Nie.
Nie.
Nie, jeszcze jedne.
Nie? Aha.
Nie, to żadne żarty, przecież wszystkie są piękne.
Y.
A ten najpiękniejszy, bo bardzo mi się podoba.
A, no. Y. <laughs> Tak, tak.
No, ten też.
A macie jeszcze jakiś jeden pomysł w zanadrzu?
Tak, chodź, pomalujemy ci.
Oczywiście, tak, właśnie chyba ostatni nawet.
No, no dobra, no to chodźmy, słuchajcie, widzowie, już ostatni kolor włosów będzie podobno, więc trzymajcie kciuki, żeby dobrze wyszło.
No chodź tutaj.
Dziewczyny, długo jeszcze?
No nie!
No to we...
No jeszcze trochę, tutaj
Ostatnie
Ech.
musimy wybielacza dodać trochę.
poprawki.
Tak.
I czego?
Nie, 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 nic.
Niczego.
Farby, tak, farby
Tak,
Farby, tak.
wybielacza.
tak.
Poczekaj, bo ta plakatówka coś tak schodzi, no.
Ech. Jak to schodzi?
No, no bo ty...
Dodajcie więcej farby po
Ale co,
Plakatówka jest
prostu.
razem z włosami?
psuta.
No nie, chodź, bo to...
Daj mopa, daj mopa, mopem to zrobimy.
No ta... Kola, biegnij po mopa.
Jakiego mopa?
No, y, nieważne.
Y, y, już daję, już daję. Y.
Daj tą doniczkę z wodą, tą
Tak.
Co?
lodowatą, tą. No bo musimy zmyć ten kolor.
No dobra, no dobra.
Mogę teraz szarpnąć?
Dobra, mam, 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 mam,
Ała!
Oj,
mam, dobra.
A!
nie narzekaj.
Dobra,
A,
Ale to
dawaj, ziemią,
o,
jest
ziemią.
dobra.
kwiatek!
<laughs> Tak, tak, ale spokojnie.
Dawaj ziemią.
No wylewaj, wylewaj, Kola.
Y, dobra,
Ała! To
Wylewaj szybko.
wylewam, wylewam.
piecze! O co chodzi?
Y, nie,
Dobra, chyba
Nie bierz.
spokojnie.
gotowe.
Ech.
O, o, gotowe.
Dobra, gotowe, gotowe.
Na pewno.
Dobra, chodźmy, usiądziemy.
Chodź.
No dobra, to ja idę.
No to chodź.
Pięknie, co nie? <laughs> Jakby się
No
Tak.
wcale tego już nie widziały.
tak.
Ej, jakie piękne, ale bardzo ci pasują.
Ej, ładnie to wyszło.
Mo- mogę zobaczyć?
Lepiej w czerwonych.
No patrz.
Tak.
Tak.
No dobra, to trz- widzowie, zostawcie łapkę w górę i komentarz, jakby coś, bo ja po prostu to umiem. O! Ej, nie jest tak źle, chociaż ten różowy jest taki mm, za jasny i ten czarny, ja bym wolała coś innego od czarnego.
No przecież my wiemy, że my się znamy.
Może brązowy zrobimy? Może go się trochę rozjaśni na brązowy, no.
Brązowy? Hmm.
Na taki jak ma Kola kolor. A ten różowy, no, a ten różowy taki bardziej, o, jako ten pączek.
Taki jak ja? Dobra, dobra, robimy
Dobre, dobre, ej,
Dobra, dobra, robimy
to.
robimy to.
Tak?
to.
Dobra, no, no to chodźcie, no to chodźcie, szybko, chodźcie.
To chodź. Idziemy, idziemy.
Wkładaj jej do
Dobra, długo
Dobra,
No.
jeszcze?
soczewki.
już wkładam.
Ała!
Y, daj do góry głowę.
No.
Y, so, soczewki?
Y, tak, tak, będą ci bardziej
No soczewki.
Niebieskie?
pasować.
No tak, a co
No
Y,
ty myślałeś?
dobra. Y, jest.
ała, moje oko, au, to piecze.
O. No i jeszcze
Co to jest?
Dawaj.
To jest żwirek dla kota?
drugie. I Mamy! Mamy, mamy.
Ale to akurat ja trzymam w ręku.
Ała! Czuję się...
Znaczy...
Farba nam się skończyła.
Słucham?
Mamy doniczkę, ziemię i konkret taki piaskowy.
Nie, nie, nie!
Słucham?
Dobra, dobra, dodamy troszeczkę, no.
Tak, bo Martyna nam się farba
Au.
Ała!
skończyła.
Ale
Ale ty
Ale pięknie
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 wygląda.
wyglądasz, musimy lufra
wyglądasz.
O.
Ej,
zawołać.
Dobra, ja
Tak
Lufer!
lecę po lufra.
naprawdę?
Tak, idziemy
Lufer!
Lufer!
rozwalić zaporę.
Trochę się czuję. Ja nie wiem, czy przypadkiem widzowie one mi
Lufer!
Lufer!
zamiast soczewek nie dały.
Lufer!
Nie dały po prostu worków na śmieci.
Lufer, chodź!
Halo, Lufer?
No co?
Lufer!
No chodź!
Chodź, zobaczysz Martynę!
Chodź! Twoją księżniczkę mamy!
O! Dora, dora, to
Taką piękną.
No chodź!
biegnę, pędzę, pędzę, pieroga pędzę.
Co stamtąd to wyjdzie?
Chodź!
E, Mam stresa, mam stresa, mam strasznego stresa.
Pięknie wyszła, zobaczysz.
Na pewno?
Na pewno
Tak, usiądź,
Tak, najlepiej na świecie.
No bo jak mi wyszła pięknie, no to ja reklamację składam.
siadaj. Siadaj, siadaj.
Ale ona jest pi- ale...
Uważasz, że Martyna nie jest zawsze piękna?
No wła- No ej, Lufer, czy ty uważasz, że Martyna... Nie... Przecież ona zawsze jest piękna.
Nie, ale wy potraficie, w sensie już i potrafi zrobić takie rzeczy z, z ładnych rzeczy, że ja wolę no.
Ale co ty, ty...
Ale to jest piękne.
Uważasz, że jest brzydka?
To jest piękne, zobaczysz.
Dobra, Martyna, no pokaż się.
Dobra, idę, ale ej, ale, ale kochasz mnie, tak?
Ja...
I mimo wszystko i tak i tak ze mną będziesz?
Tak!
No chodź, Martyna.
Nie kocham cię.
Chodź,
A, prima
Dawaj, no.
Martyna, nie.
Weź, nie mów tak!
aprilis, bo dzisiaj jest...
No dobra, no to idę. Patrz!
<gasps>
Ciekawe, czy zemdleje.
Podoba ci się?
Uuuu, ładna jesteś.
Farbowałyśmy je ziemią.
Mogę już zobaczyć?
Ziemią, konkretem,
Mogę już pokazać widzom?
Może?
doniczką.
No to uwaga, widzowie. Wow!
Pasują ci niebieskie oczy.
Ej! No, pasują mi! O kurcze!
A i nie pytaj, skąd ma niebieskie oczy, bo my mamy soczewki i tą ziemią, którą mam w ręce,
No, o, właśnie te.
No właśnie jestem zdziwiony, że ładnie, ale pasują.
to...
Ej, pasuje nam d- razem!
Wiesz co, trochę mi się wydaje, ale trochę mi się, Lufer, wydaje, że zamiast soczewek jednak one wzięły po prostu worki na śmieci i mi wsadziły.
Nie, nie, to są soczewki.
Nie masz dowodu.
Nie?
Takie
A.
O fu, worki na śmieci!
profesjonalne.
Eee.
Nie!
Ej, ale to zapachowe!
Dobra, widzowie, ten skin będzie moim skinem już na stałe, więc napiszcie w komentarzu na dole, czy wam się już podoba ten skin. I to tyle! Dzięki, dziewczyny, że mi pomogłyście. Bardzo wam dziękuję.
Proszę.
A nie ma za co.
Dzięki wielkie!
Tobie zawsze.
Dobra, pożegnajcie się.
Kiedy kolejna?
O, przepraszam, pożegnajcie się z widzami.
No to pa, pa,
Pa!
Pa!
Pa! Pa!
pa, pa.
Ała!